Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. Początek piątej edycji Warszawskiego Festiwalu Piwa. Zacząłem Widawą This is Pils, człowiek od Widawy nagrywa, także pozdrowienia.
Bardzo serdeczne.
Natom- <laughs> Natomiast drugim piwem, które próbuję, jest pierwszy kwas od Pracowni Piwa.
Pozdrawiamy.
I ze mną Hadra,
Dzień dobry Państwu.
czyli młoda, obiecująca piwowarka Pracowni Piwa.
Ja nie wiem, czy taka już młoda, chyba dalej.
<laughs> No z wyglądu jak najbardziej młoda. I osoba, która y, przyznajesz się, że jesteś odpowiedzialna za to piwo.
Trochę się przyznaję. Nie, przyznaję się.
Opowiadaj. Opowiadaj, dlaczego y, w końcu zdecydowaliście się na soury.
Znaczy, dlaczego w końcu? No, nadszedł ten moment, kiedy, kiedy postanowiliśmy, że już jesteśmy na to gotowi w pewien sposób, yy, kiedy jest już wizja tego, yy, jak ma to wyglądać, bo to nie będzie tylko jeden kwas, to jest pierwszy, przemyśleliśmy, chcemy robić ich więcej. Będzie, będzie cała linia, linia takich kwaśnych piw. To jest pierwszy, ma premierę tutaj w Warszawie, w tym momencie w Polsce, w tydzień temu we Włoszech, premiera na festiwalu w Rzymie. To powiedzmy jest nasza podstawa, czysty kwas, bez dodatków, znaczy dodatkiem jest delikatnie, delikatne chmielenie na zimno, chmiel mozaik, ale to jest tak bardzo dla, dla przełamania tego takiego kwaśnego aromatu, żeby wprowadzić, wprowadzić owoco, owocowy aromat.
Mhm. To jest y, zakwaszenie bakteriami kwasu mlekowego, czy...
Tak, to jest piwo zakwaszone bakteriami kwasu mlekowego, to jest zaczątek piw- do, do chleba, czyli piekarski zaczątek, było kwaszone w kotłach, czyli później po zakwaszeniu brzeczki bakterie zostały zabite poprzez gotowanie tego piwa.
Mhm.
Także ono się nie rozwija, nie kwaśnieje bardziej, później była prowadzona normalna fermentacja, także już dalej, już bezpieczniej, jakby technologicznie to nam odpowiada na ten moment, bo też są...
Tak. Oczywiście czuć i w aromacie, i w smaku ten motyw mleczny, tak, charakterystyczny dla Lactobacillusa. Obawiałem się, że ten mozaik może trochę tutaj nabruździć, że będzie czuć naftę, ale on jest bardzo delikatny i właśnie, jak powiedziałaś, taką owocowość intrygującą wprowadza.
Tak, ten mozaik, który mamy w tym momencie w browarze, już zauważyliśmy na innych piwach, do których używamy mozaika na aromat, daje nam bardzo fajne owoce w tym roku, jest bardzo właśnie taki ciepły aromat owocowy, brzoskwinie, Takie owoce troszkę pestkowe, więc
Ten mozaik jest skąd brany? Browamator czy jakaś, jakiś własny import?
wiesz to nie, to jest Browamatora chyba mamy jeszcze w tym, w tym momencie.
Mhm. No to już jest kolejny mozaik właśnie z Browamatora, który okazuje się, że wcale niekoniecznie jest cebula. Także bardzo elegancko.
Znaczy, wiecie, no z tym chmielem to jest tak, że wszystko zależy od roku zbiorów, jak, te, jak tam rok się układał, jak zbiory wyglądały, więc ten chmiel, jak wszystko zmienia się rokrocznie. Więc był mo- były momenty, kiedy mozaik był bardzo naftowy i, i on faktycznie tutaj nie dawał owoców, a ogólnie mozaik jest bardzo owocowym chmielem. To nigdy tak nie było, że on nie był. Nigdy nie rozumiałam też tego motywu, o, cebula i czosnek.
<laughs> No czosnek to już musiał być naprawdę...
Nie wiem. Tak, ale no były takie sygnały, że mozaik, czosnek, cebula i takie przykre, ale jest...
Yy... Tak. Yy, Marek yy, z pracowni powiedział, no ten kwas okej, ale nie lubię takich kwasów sauté, takich czystych, wolę owocowe. Jestem bardzo zaskoczony, że on nie jest tylko taki i wyłącznie mleczny, tylko naprawdę ma te owoce od mozaika. Może to jest jakaś autosugestia, ale uważam, że udane piwo.
Znaczy, mówiąc szczerze, przed dodaniem chmielu na zimno, bo chmiel był jakby dodawany już na stronie zimnej, on sam w sobie był bardzo owocowy. Także tutaj też fermentacja wprowadziła trochę estrów owocowych, także nie jest to czysty taki kwas, bardzo wytrawny.
Bo tutaj drożdże były...
Nasz standardowy szczep to, to są drożdże do I P A, które używamy, także tutaj West Coast.
Jakie? Mhm. Okej, a jak na zakończenie powiedziałaś o kolejnych kwasach, które są szykowane, czyli?
Czyli będą kolejne. Myślimy, że no ta seria będzie trochę nam się kojarzyć. Chcemy wprowadzić, żeby się kojarzyła z porami roku i z pogodą, także na...
Pożegnanie jesieni musi być teraz, bo to nie powiedziałem, pożegnanie lata.
Znaczy to jest... To, to jest trzynaście.
trzynaście i pół z tego co kojarzę. Trzynastka.
Trzynastka, pięć procent z hakiem alkoholu i szczątkowe. Delikatnie kwaśne, bo nie jest mocno.
No, czyli czekamy na pożegnanie jesieni.
Nie wiem, czy będzie się nazywać pożegnanie jesieni, może przywitanie jesieni. No,
No już chyba trochę za późno, już mamy teraz jesień.
już trochę jest zimno, ale coś, coś, coś będzie może z jesienią, z jakąś pogodą.
<laughs>
Na, na pewno będzie następny, jest też myśl, że tam coś więcej też z tym zrobimy. Także rozwijamy, rozwijamy ten motyw.
Świetnie. Debiutancki kwas Pracowni Piwa polecam.
Smakuje ci?
Polecam.
Polecasz?
Zdecydowanie.
To życzymy wszystkim dobrego festiwalu w Warszawie.
Tak jest.